Witam serdecznie. Z tej strony Weronika Fedorczuk i to są podstawy tańca. Dzisiaj pomówimy sobie o postawie. Otóż postawa jest bardzo ważna nie tylko w trakcie rozgrzewki, w trakcie wykonywania różnych elementów tanecznych, ale również w trakcie samego wykonywania tańca. Staramy się stać równomiernie na obydwu stopach, tak żeby się nie przechylać ani do przodu, ani do tyłu. Również, żeby się nie zawalać na którąś z nóg, tak, w ten sposób, ani biodrem. Ogólnie staramy się wyciągać do góry. E, trzymamy mocno napięty brzuch i jednocześnie nie wyciągamy pośladków do tyłu, tylko je zbieramy pod siebie. Tak? Żeby to nie było ani takiego efektu, ani takiego. Jeżeli chodzi o odcinek piersiowy, w zależności od pozycji możemy go albo wyciągnąć do przodu, albo do tyłu, tylko jednocześnie pracując i trzymając w jednej linii ramiona, tak? Żeby się nie garbić, ani też za mocno nie odprowadzać łopatek do tyłu. Czyli tak, brzuch pod siebie, łokcie też pod siebie, kolana są wyprostowane, ciężar ciała jest równomiernie rozłożony na stopach, odcinek piersiowy jest wyciągnięty do góry i teraz najważniejsze, staramy się nie podnosić ramion. Dużo osób, kiedy zaczyna swoją przygodę z jakimkolwiek ruchem, e, zaczyna podnosić ramiona do góry. Tak, robi to instynktownie, jakby nie będąc pewny swojego e, ruchu i stara się gdzieś schować głową do środka. Więc staramy się pilnować ramiona, nawet je celowo leciutko opuszczając, oby na właśnie nie szły do góry, a głowa do środka. Tak? Więc ramiona też idą w dół. Kiedy opuszczamy ramiona w dół, bardzo często występuje takie zjawisko, że dajemy też pośladki i biodra do tyłu. Ale już wiemy, że tego mamy nie robić, to też staramy się trzymać biodra do przodu, ramiona w dół. Tak, teraz głowa. Głowa, tak jak w obrotach, jest wyciągnięta, jakby podwieszona na lince. Tak, staramy się ją wyciągać do góry, jednocześnie tym samym ramiona nam pójdą troszeczkę w dół.
I jeżeli chodzi o mm, taniec, tak już bardziej taki profesjonalny, staramy się nie patrzeć tuż przed siebie, tak? Czyli nie w ten sposób wzrok biegnie, ale leciutko po skosie, tak? Leciutko po skosie do góry. Będzie nam łatwiej utrzymać kontakt z, nie tyle z publicznością, co z tym miejscem, jakby w który nasz ruch jest dedykowany. No i jeżeli chodzi o postawę, to myślę, że większe, takie najważniejsze sprawy powiedziałam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.